Zobaczyłem koniec drogi.
Więc teraz na osiedlu Tysiąclecia wszyscy widzą kilkumetrowy krzyż. Wybudował go radny osiedlowy.
Przyszło to olśnienie, jest to. Zrobiłem to w ciągu 2 dni i to wszystko stanęło.
Bo wcześniej frustracja rosła przez lata.
Jacy to chrześcijanie budują, próbują, takie coś wciskają nam, mieszkańcom, po to, żebyśmy się generalnie zawsze się kłócili, nie wiadomo o co i po co.
A żeby nie kłócili się sąsiedzi, radny chce przegonić inwestora, który na osiedlu Tysiąclecia planuje wybudować nowe bloki. Zło objawia się zdaniem radnego często, ale jego źródło jest jedno.
Ten szatan to są wszyscy ci ludzie, którzy w tej chwili tak nie po chrześcijańsku postępują, że doprowadzą do tego konfliktu, do postawienia tego bloku.
Wszelkie przesłanki z terenów otaczających tą działkę były wystarczające.
Wydział Urbanistyki i Architektury wydał już warunki zabudowy dla planowanej inwestycji.
Dnia dzisiejszego nie było jeszcze wniosku o pozwolenie na budowę, dlatego że nie rozstrzygnęła się kwestia samych decyzji o warunkach zabudowy.
Bo trafiły one do sądu administracyjnego. Jeśli nie doszuka się on w miejskiej decyzji błędu, szanse na zakaz zabudowy w tym miejscu będą malały.
Miasto traktuje mieszkańców osiedli w jakiś sposób per noga.
Bo rzeczywiście nie znalazło do dziś sposobu, by zapewnić mieszkańcom Chartowa bazy rekreacyjnej, choć nie dla wszystkich krzyż to odpowiedni oręż w walce o boisko.
Boisko sportowe jest obiektem świeckim i służy działaniom sportowym, więc mieszanie tutaj krzyża i religii uważam za niewłaściwe, ale oczywiście jestem jak najbardziej za tym, żeby przywrócono boisko tutaj.
Ale miasto nie może odmówić inwestorowi tylko dlatego, że chce tego część mieszkańców. Wszystko zależy więc od decyzji sądu.
Klient ma prawo wystąpić zaraz, prawie że niezwłocznie po takim fakcie o pozwolenie budowy.
A wtedy mógłby powstrzymać go nie krzyż, ale miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego.
Jeśli inwestor uzyska pozwolenie na budowę, nie będzie miało znaczenia to, co plan miejscowy będzie w tym miejscu przewidywał.
Chyba że plan powstałby wcześniej, ale to mało prawdopodobne, bo uchwalenie planu dla Chartowa przewidziane jest najwcześniej na maj przyszłego roku.
Już lada moment, lada dzień wpadną tu koparki.
Tymczasem na pozwolenie na budowę inwestor będzie czekał najwyżej 65 dni. To symbol walki o święty spokój na osiedlu Tysiąclecia. Tyle tylko, że jeśli krzyż coraz częściej będzie symbolem konfliktu, to szybciej niż w ciągu tysiąclecia straci na znaczeniu. Natomiast sam protest na Chartowie zrodzi jeszcze jedno ważne pytanie. O to, czy prawo własności wciąż pozostanie święte. Magdalena Kujawa, Puls Dnia.